Siema, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy grać Bedwarsy. Tutaj jeszcze odpaliłem sobie Bedwarsy. Adres serwera macie w opisie. Nie przedłużam, już tutaj będziemy grać. Już to start jest. O, jest też jakiś Ignaz. Dobra, bez gadania jeszcze. To to... No, jaka fajna mapa. Dobra, posuń się, ej, typek, posuń się. Pos, no, dawaj. Posuniesz się, czy nie? No, dobra. Pozbieramy sobie. Będziemy szli, szli do, do diamentów. Tam chyba są. Na żelazny miecz potrzebuję siedem złota. Dobra, no ma się tam. Dobra, biegniemy sobie szybko. Do przedmiotów tutaj żelazny miecz. Już niebiescy już odpadli, a w ogóle jest trochę osób. Dobra, weźmy sobie tutaj wełnę. Szybciutko idziemy na diamenty, żeby tam czas porobić. Spróbujemy wygrać. Nie wiem, czy się uda, czy nie. Ale aha. Dobra, ułożę sobie jeszcze łóżko. Okej. I teraz sobie pójdziemy teraz, gdzie były diamenty? O, tam są. Tak jak mówiłem, adres serwera jest w opisie. Jakby ktoś chciał ze mną zagrać na tym serwerze, no to adres mam w opisie. Może akurat kiedy ja będę sobie tutaj grał pod odcinkiem, to może mnie spotka. To się ugadamy i będziemy we dwóch sobie grać. Dobra, jesteśmy już. Tutaj diamenty są... Nie, jeszcze trochę. Aha, zostało tylko trzech do pokonania. A my we dwóch, więc powinniśmy dać radę. Tutaj, żebym nie spadł tylko. Okej. Tutaj są diamenty. Cztery. Już tam zieloni są na środku. Hop. Tylko żeby nie spaść. Z czterema diamentami. Gdzie jest typek? Jest nadal.
No dobra, ziomek, gdzie ty idziesz? Ej, na środek chyba idzie. Okej, może jakieś szmaragdy będzie miał. Ulepszenia, tutaj ulepszę stręcz, znaczy ostrość jedynkę. Teraz sobie nazbieramy na żelazną klatę, miecz, czy jak tam? Na spodnie i na buty. O, blue już padło. Jeszcze jedna złoto, złoto jeszcze na jedna szapka. Dawaj. Dobra. Jeszcze coś się będę chciał powiedzieć, że jak będziecie chcieli więcej Bedwarsów, no to po prostu napiszcie w komentarzu. Albo łapki w górę w górę. To wtedy będę wiedział, że chcecie nadal Bedwarsy. To bym nagrał jeszcze, nie wiem, trzy, cztery, jak będzie się powodziła ta seria. No to będę tam nagrywał więcej Bedwarsów. Dobra, idziemy tutaj jeszcze sobie na środek. Tutaj jeszcze zbudujemy. Dobra. Idziemy po szmaragdy. Dobra, jakiś tam zielony jest. Chodź tu. Chodź. Ogólnie mówię, że nie jest dobry w walce, więc pewnie... Aha, no chodź. Dobra. Dobra. Raczej cię pokonam. Mam... O. Udało się. Dobra. Lecimy sobie na bazę. Bo nie chcę stracić tego szmaragda. Grę już padł. Dobra, sobie zrobimy coś takiego. Aha. Jeszcze zostało tylko granimy, więc wygramy. To był taki szybki Bedwars. O, wygraliśmy. No to fajnie. No to. Okej. Dobra. To to się żegnam już z wami. To taki szybki starcik. Co nie? Więc się z wami żegnam. Jakby ktoś, jeszcze raz powiem, adres serwera jest w opisie, więc może razem pogramy. To taki krótki odcinek, żeby się, żeby wam pokazać, czy będziecie chcieli mieć e, większą serię z Bedwarsa. My tu, nie wiem, w następną niedzielę wstawię Bedwarsy, albo co innego, jak będziecie chcieli. To był taki krótki odcinek, żebyście zobaczyli, czy chcecie z Bedwarsów, czy nie, czy kontynuować tamtą serię na singlu. Więc tutaj już nara i do zobaczenia w następnym odcinku z Bedwarsa, czy z serii singlerowej. Singla? Nie wiem, to trwania. No to ten, nara i do zobaczenia.